Hejka, tu z tej strony Rose, witam serdecznie. Bym powiedziała o kulisach sesji zdjęciowej. Wiosennej chyba nie, bo mamy maj.
W sensie jeszcze jest wiosna.
No ale tak.
Bardziej wygląda to na lato, ale no jest wiosna, no.
Ale może bardziej bym powiedziała po metamorfozie.
Okej.
Bym powiedziała. No i przy okazji wiosenna. Tak jak widzieliście w odcinku Get Ready With Me.
Albo jeszcze nie widzieliście. <laughs> Nie wiadomo.
Na pewno ja wrzucę w pierwszej kolejności Get With Me, a potem ten
Get ready with me.
wrzucę w pierwszej kolejności. A jeszcze przy tym wrzucę wam film Nowy Rok, Nowa Ja, odcinek 52, w którym zobaczycie częściowo, no, co ja zrobiłam, że no, przebieg mojej metamorfozy. Szczerze mówiąc, ja nie wiem, gdzie idziemy.
To ja wiem. Jestem przewodnikiem tak w ogóle. To witam, witam. Jestem Kana.
Tak, jak słyszycie, Kana jest ze mną. Więc tak, nie wiem, gdzie idziemy, podejrzewam, że chyba idziemy do tego parku, co ostatnio byliśmy.
Powiem ci tak. Będziemy w tym parku, ale więcej drzew zwiedzimy.
No, słyszycie, <laughs> więcej będzie drzew.
Tak. Na pewno pójdziemy w pierwszej kolejności do mojego ulubionego drzewa. Jest ono nazwane trzynastką, ponieważ jest to takie bardzo łatwe do wchodzenia. I ogólnie bardzo fajne, jednak to jest bardzo biedne drzewo, bo pod nim jest bardzo dużo różnych plastików, jakichś zużytych ubrań i tak dalej. Ludzie po prostu tam sobie wyrzucają, co chcą po prostu. A raz nawet widziałyśmy z koleżanką, jak wchodziłyśmy, że ktoś tam palił jakieś papiery, wiesz? No. To jest niebezpieczne, bo jakby podpalili cały ten las, to oni sami by zginęli.
No. No tak. No ale ludzie niestety nie myślą.
No dokładnie.
Więc tak, ja tak myślę, żeby nie wyszedł godzinny odcinek, to po prostu będziemy robić wam cięcia, czyli jak będziemy blisko danego miejsca,
No. Bo my już <laughs> jesteśmy dosyć daleko, w sensie nie mocno, ale po prostu no trochę musimy przejść z tej samej ulicy, ale no trochę daleko.
no a to ulica, bym powiedziała, jest długa,
No.
więc, że tak powiem, przez to, że jest długa,
To po prostu nie będziemy przedłużać wam.
tak, więc widzimy się, jak będziemy niedaleko.
No, to cześć.
Ok, więc jak zbliżamy się do celu,
Tak.
do pierwszej miejscówki,
Widzisz to drzewo tutaj na wprost?
no,
To za nim musimy pójść i tam jest właśnie to moje ulubione drzewko. Bo to jest trochę trudniejsze.
okej.
Do niego trzeba być dosyć wysokim, wysportowanym.
Ponieważ nie wiem, czy widzisz, ale pierwsza gałąź jest dosyć wysoko.
No.
Widzisz, jak tutaj naśmiecone?
Jo.
Mhm. Tutaj mamy to drzewko. Ono jest mega proste do wchodzenia. Jak widzicie, jest nawet przybita deska. Ktoś mu powbił. Powbijał. No to co, zaczynamy robić zdjęcia.
Okej, więc tak, idziemy też do drugiej miejscówki.
Tak.
Już prawdę mówiąc dyskutujemy, <laughs> jeszcze do której pójdziemy.
Nie, ja już wiem. Ja ją po prostu prowadzę do jednego miejsca, a ona próbuje dyskutować.
Tak, no. <laughs> Nie, bo szczerze mówiąc fajnie by było w tym parku, co ostatnio byłyśmy. To trudno zobaczyć, że jest dużo liści, nie? Ale też...
Teraz tak chyba nie za bardzo jeszcze dużo liści. Tak bardziej pod koniec maja, na początek czerwca.
A ty tam jeszcze nie będziemy robiły zdjęć, nie?
Hmm?
Więc
Bo ja też chcę tak, żeby były zdjęcia tak, gdzie jeszcze nie robiłyśmy jakby.
wiem, gdzie jeszcze nie robiliśmy.
No idziemy.
Starówka.
Ale proszę cię, ale chodzi o nasze o naszą dzielnicę.
Wiesz, gdzie cudownie by wyszły zdjęcia? Na placu Rapackiego. O Jezu. Tam jest...
No dobrze, ale my nie jesteśmy na Placu Rapackiego, no.
Wiem. <laughs> Ale słuchaj.
Jakbyśmy mogły gdzieś dalej iść, to byśmy dalej poszły.
Ty najwyżej jakiś dzień po majówce się zgadam, pogadamy z naszą mamą i pójdzie, wtedy z tobą wyjdę gdzieś.
Ogólnie to możemy, jak teraz, bo ja teraz wyjeżdżam w tą środę, wracam w sobotę, tak późno, na niedzielę jakby, to po tym, jak będzie sobota, to będziemy mogły pojechać z mamą, wiesz, do jej pracy. Tam niedaleko jest właśnie tam jest bardzo ładnie.
A ja mówię, na mieście też pięknie. Bulwary.
No też jest pięknie, no ale aż tak daleko to raczej nie będziemy mogły się oddalić.
Na starówkę.
No nie sądzę, że mama pozwoli.
Pozwoli. Hasło lody to pozwoli.
Ale to wiesz, że i tak będziesz musiała jej kupić wtedy lody.
Słuchaj, kupię ci.
No właśnie.
<laughs> Kupię ci, bo...
Za te wszystkie fotografie.
<laughs> Kupię ci, a nawet może pójdziemy do Grycana może.
O, tak.
Tam gdzie z tatą byliśmy, pamiętasz?
Mhm, ale tam, ale to był Lenkiewicz, nie Gycan.
Jezu.
<laughs>
Miałam na myśli tego, co z tatą byliśmy, tą miejscówkę.
A właśnie wiem, że jeszcze w Grycanie mają nowe jakby, nowe desery jakby mają.
Tak, ostatnio jak byliśmy po drukarkę, to widziałam, ale nie poszłyśmy, bo nie mieliśmy już pieniędzy <laughs> po drukarce.
<clears throat> Więc, że tak powiem, jak popłacę wszystko, będzie mamona, to pójdziemy sobie na deser.
Okej.
<laughs>
<laughs> Mi pasuje.
Co prawda będę się dziwnie patrzeć w razie jak kawę kupię dwie.
Nie, nie sądzę.
<laughs> Więc... Ale to wtedy właśnie na kawkę i na deser sobie pójdziemy.
Ja wyglądam doroślej od ciebie, więc...
I tam dopiero zobaczycie, ile jest fajnych miejsc. A zwłaszcza jak w tym fontannie Cosmopolis.
No, ładne to.
A najlepiej, nie?
No.
Tam wychodzą więc tak wieczorem.
O właśnie, bo ja w tą niedzielę jadę na koncert, bo będę tam śpiewać na Starówce.
No.
To możemy wtedy przy okazji pochodzić. Jak się mama zgodzi.
Ale mamie nie będzie się chciała tak za nami łazić tu i tam.
Ale ma nie musi z nami łazić.
To będzie, że się spóźnisz i tak dalej. Lepiej tak na spokojnie, jak będziesz...
Ale nie po! Nie przy...
To mamie się nie będzie chciało.
No ale mówię, że mama nie musi z nami łazić.
To powiesz, wracamy do domu i powiesz, nie, kana.
Może pojechać.
Któryś taki weekend, jak wiesz.
A wiesz lepiej to...
Będziemy obydwie w domu.
Wiesz, no ja jestem w domu. Ja ciągle jestem w domu.
Powiedz, najlepiej będzie, jak wiesz. Dostanę, popłacę, poddaję tak zwane długi i wtedy idziemy na lody i wtedy przy okazji się zrobię zdjęcie na mieście. Dobra, wysoka na nie będziemy przedłużać.
Jak będziemy na miejscu, to powiem.
Okej, jak widzicie, jesteśmy już w drugiej miejscówce. Szczerze mówiąc, nie wiem, ile nas dziś Kana zaplanowała miejsc na zdjęcia.
Idziemy dalej. Zależy, ile będziemy miały czasu, tyle pójdziemy.
No czekaj, jest już 11:23.
Ale to zależy, jakby chodzi o to, że ile ty będziesz chciała do ilu miejscówek pójść. Do jakiego czasu.
Słuchaj, ja na 18 do kościoła idę, więc no.
No, ale właśnie o to pytam, na którą mamy być w domu.
15, 16.
15, 16. A jest 11:23, tak?
No. No.
Jeszcze dużo zwiedzimy.
I zobaczymy, ile będzie miejscówek. Czy 2, czy 3, czy 4. I to jest chyba to pole, co ci ostatnio mówiłam. Kana, co wtedy szliśmy do sklepu.
Nie, my nie idziemy na pole, bo na polu praktycznie nie ma nic, spójrzcie.
No i właśnie wchodzimy na wrzosowisko, tylko to drugie. Nie to pierwsze, na którym byłyśmy przed chwilą, tylko na to drugie.
A to wrzosowisko przy tym jarze. To jest wojna o nie.
Nie, <laughs> nie przy jarze.
Chodzi o to, że jest wojna o to wrzosowisko, bo chcą jar poszerzyć.
Nie, to właśnie tam na Zbożowej chcą wrzosowisko wykopać.
No, któryś właśnie słyszałam, nie?
To wrzosowisko u nas chcą wykopać. Tego tutaj nie.
A to jest jedyna taka fajna miejscówka, co można, nie wiem, koc położyć, usiąść sobie.
No. Tylko fajnie jeszcze jakby o to dbali, nie?
No.
I jesteśmy. Na miejscu, słuchajcie. To jest takie bardzo fajne drzewo, które ja osobiście bardzo lubię. No słuchaj, no powiedz mi, że tu nie jest pięknie, no słuchaj, no. No powiedz mi, że tu nie jest pięknie. Mi się tu mega podoba. I jak? Podoba się?
Jak ładnie.
No mówiłam! Kocham to miejsce. Dobra. My zaczynamy robić zdjęcia.
Więc tak, już my pomału wracamy do domu. Można powiedzieć, że byliśmy 2 godziny?
Godzinę.
Czy 3 godziny. Jakoś tak, jest prawie pierwsza, już pomału wracamy do domu. By na spokojnie wrócić, się najeść, wrócić na 18 do kościoła, ale jeszcze jestem dla was montować filmy, więc na spokojnie już pomału wracamy, ale po drodze jeszcze jak chcesz <laughs> szukacie fajnego kanału, robimy zdjęcia.
Więc jednak niestety nie wracamy 15-16, tylko dopiero 12. No niestety.
Jakie dopiero 12:31.
Ona chciała. No dopiero.
Ale tak jak mówiłam, dzisiaj za to czekajcie.
No to godzinę jesteśmy dopiero.
Chyba przynajmniej 3 odcinki vlogi dostaniecie. Więc tak.
Przy okazji już widzę nową miejscówkę na ten zdjęcie.
Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam, nie wiem jak kana.
Też się żegnam niestety.
Do zobaczenia, pa pa!
Pa!